Uważam, że poza drugim setem graliśmy naprawdę dobrą siatkówkę. E, bardzo dobrze spisywaliśmy się dzisiaj na zagrywce, było mnóstwo asów, więc e, są powody do zadowolenia. Szkoda troszkę początku tego czwartego seta, e, troszkę trener porobił zmian i źle weszliśmy na początku, ale udało nam się wrócić do naszej dobrej gry i postawić kropkę nad i i wygrać w czterech partiach.
No, chłopaki postawili dosyć ciężkie warunki, zwłaszcza w tym, w tym przegranym secie. No ale <laughs> zaczęliśmy też ten czwarty set od pięć jeden chyba, sześć jeden, także też było ciężko. Natomiast pokazaliśmy siłę drużyny i wydaje mi się, że, że zaprezentowaliśmy się całkiem nieźle i pokazaliśmy, że, że można na nas liczyć.
Bardzo się cieszymy, każdy dostał swoją szansę w tym secie i myślę, że każdy zaprezentował się z dobrej strony.
Znaczy chciałem po prostu na tyle, ile mogłem pomóc w, w danym momencie i cieszyć się grą po prostu.
Parę setów tu już zagrałem, więc jak najbardziej myślę, że tak i mam nadzieję, że jeszcze w przyszłości czeka mnie więcej takich e, fajnych e, chwil na parkiecie w Lidze Mistrzów.
No Jastrzębie jest mistrzem Polski, więc ta ławka myślę, że jest yy, całkiem niezła. Oczywiście nieskromnie mówiąc, ale nie mówię tutaj o sobie, yy, ale takie mecze myślę, że trener może wykorzystywać, w takich meczach może wykorzystywać trener szeroki skład, bo tutaj zapewniliśmy sobie chyba najlepsze losowanie i można było sobie poeksperymentować i ci, co mniej, mają mniej, mniejszą okazję pokazać się na boisku w tym meczu, mogli, mieli taką możliwość i, i fajnie wyszło, że wygraliśmy jeszcze tego seta i, i pokazaliśmy faktycznie, tak jak mówisz, że ta ławka jest dosyć szeroka.
To będzie na pewno sprawdzian, dlatego też e, dobrze, że tutaj mogliśmy jako rezerwowi pomóc troszkę, dać odpocząć pierwszej szóstce podstawowym zawodnikom. No i na pewno mecz z Zawierciem będzie poważnym sprawdzianem, ponieważ wkraczamy w taką decydującą fazę sezonu, gdzie już zaczynały się ważne mecze i mecze o wszystko, także no, wydaje mi się, że to jest dobre przytarcie też przed przeciwnikiem z Warszawy, z którym zagramy w Pucharze Polski też za tydzień w środę.
Nie pamiętam dokładnie, czy w Bełchatowie, naprawdę to było tak dawno temu, że nie pamiętam. No, taki set w pewnym wymiarze to pierwszy raz. Bardzo się cieszę, można powiedzieć, że jestem bardzo szczęśliwy. W ogóle, że tutaj jestem. To duże wyróżnienie dla mnie.
No, jestem zadowolony, być może troszkę mogłem te dwie zagrywki mniej zepsuć, ale ogólnie myślę, że mogę sobie plusa postawić.